Ciekawe fest. Sebastian.
Co? Ach tak, ja jestem trochę nerwowy.
Siema, Sebo.
Przepraszam. Czym mogę ci służyć?
Kim jesteś?
Nazywam się Sebastian. Jestem tu w Reddock alchemikiem.
Ty. Z jego klanu. Co to?
Łapy precz.
Przepraszam, nie chciałem. A 5 nowych zadań, sobie wezmę F5. Jaki Jezus. Siemano.
Witaj, nieznajomy.
Marlo. A Marlo, ja Mario.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Dzisiaj jesteś Mario.
Potrzebujesz jedzenia, ubrania, a może porządnego łyku gorzałki? Marlo sprzeda ci wszystko, czego możesz potrzebować na wybrzeżu.
Nie, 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 dzisiaj się nazywasz mój przyjaciel Mario.
Kim jesteś?
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu.
Mario. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Mogę to otworzyć?
Hej! Łapy precz!
Dobra, to tylko prank. Tylko prank! Cyk na grzyby, siema, dobra, ja. Nie, ja jednak nie chcę. <laughs> Jezu, co to jest?
Lepiej już sobie idź.
Zostaw mnie w spokoju!
Jaką ty masz małą główkę? Koper. Miedź? Nie, no super masz ten.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać.
Nazwę, miedź.
Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak naprawdę to nie.
Nie.
Jesteś tu wśród przyjaciół. My, ludzie, musimy trzymać się razem w walce z orkami. Potrzebny mi trening, a ty wyglądasz na godnego przeciwnika. Niech Norris wyjaśni ci zasady walki, a potem możemy zaczynać zabawę.
To jest ten. Znam tego aktora, kurwa, nie wiedziałem, że on w takim gównie grał.
Spotkajmy się na arenie.
No dobra, zobaczymy, na co cię stać.
Czy nie podkładał głos? Gdzie? Tu?
A, nowy!
Jezu, modulator głosu.
Czym się tu zajmujesz?
Dbam o nasze siły w Reddock.
A. Heil Hitler, dobra.
Chodź tu. Hej, ludzie, walka!
Mogę go okraść? Tarcza.
<laughs>
Następnym razem będzie moja kolej.
No, ja mam wódki. O, tu jesteś. Już myślałem, że mnie nauczył wyprowadzić.
Nauczysz mnie walki?
Właśnie tak. Właśnie tak.
Żeś się, chłopie, postarał w tej nauce. Że szok. Otwarta skrzynia. Co to jest? A wezmę sobie wszystko. Nieważne. Myślałem, że już będzie. Zostaw to łapy prawe. O, kufer. I uwaga, będzie kosa? Nie. O. Jaki kos, kurde. Znalazłem dla siebie broń doskonałą. No, o ile będę mógł ją wykorzystać. Mam dla siebie broń doskonałą. Co z tego, że oni nie mają zapasów ani takie coś. Co znalezione, to nie kradzione. <laughs> Co moje, to moje. Co wasze, to moje. Dobra.
Odłóż broń!
Nie ma problemu. <laughs> Siema.
Jesteś tu nowy, prawda? W ostatnim czasie do Reddock przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Nie.
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami.
Ojej.
Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Tak naprawdę jesteś tylko menelem. Nie wiem, trzymają tu cię z litości.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem.
Czy był jakiś tam totem lub coś w tym
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy.
stylu, czy nie wiem, co było.
Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
A ja myślałem, że coś spierdzieliłem teraz, nie taka muzyka wleciała.
Jeśli chcesz nam pomóc, musisz znaleźć tych ukrywających się buntowników.
Nuda.
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dun?
Działa wśród niewolników z Cape Dun, aby zachować w tajemnicy swoją tożsamość.
Cape down, a kup down. Ale jest z ciebie wielki down.
Mam nadzieję, że jeszcze go nie znaleźli. Nie powiem ci, kto to jest.
Yo.
Nie znam cię wystarczająco dobrze. Ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javier przysłał cię na pomoc.
Nie, w sumie nie wiem.
Stać! Zginęło parę cennych rzeczy. Wiesz coś o tym?
Nie.
Nic o tym <laughs> nie wiem. Siema, Joel.
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Joe. Ale pedałem jesteś, już ci to słyszę.
Czym się tu zajmujesz?
Stoję na warcie. Obserwuję południowe wyjście z Reddock. W wolnym czasie trenuję na arenie.
Oczywiście na wioskę, więc...
Nie tak z tymi jaskiniami.
Znaczy wioskę.
Jeszcze ich do końca nie zbadaliśmy. Podobno gdzieś na wschodzie jest drugie wyjście.
Wioskę.
Niestety w jaskiniach po wschodniej stronie roi się od bestii. Znaleźliśmy te jaskinie w takim właśnie stanie. Oczyściliśmy je tylko z różnych stworzeń.
Z pająków, chrabąszczów.
Chcesz się ze mną zmierzyć na arenie?
Czemu nie? Mały trening nie zaszkodzi. Spotkamy się na arenie.
Yo, yo, yo.
Przekonamy się, kto jest silniejszy.
O, zmężniałeś. Pana to. Triki z Wiedźmina. O, jak mi przywalił. Dobra.
Pokazałeś mu.
Mogę go okraść? Prosto w wir niespodzianek. Co to jest? Magiczny korzeń. To jest. No. Co to jest? Goblin jaskiniowy. Jezu, jaki ty brzydki. Ich tu więcej. Ale jedyny plus tej części jest taki, że nie wiem, ja tylko jedynkę do końca oglądałem. I cykunik! I cykunik! Ojej, nie udało się. O Boże, nie! Wstawaj! Wstawaj! Nie możesz tak skończyć. Przebity grzybem! Dobra. To był zły pomysł. To w sensie, no... Ostrzegał chłop. Ale ja to ja! Czy ja tam nie idę? Nie wiem, czy wiecie, ale Bezimienny jest mistrzem w siedzeniu na... W powietrzu. To jest skupienie. Pewnie myślicie, że siedzi. Otóż nie, dalej się trzymuje. Z kimś już, nie wiem, dobrą minutę. Dobra, chuj, nie chcę mi się już. Wstawaj. No.
Dobra, robimy questy.
Tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
Więc tak samo powiedział twój stary, po czym nie wrócił jeszcze ze sklepu z mlekiem.
Czemu nie?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdzie.
Którędy jest na wschód? O, wilczek! Chodź tu. Chodź tu, świnko. Jezu, jak dupą trzęsie, nie? Skubany umie twerkować. Wejście w słup i co tam się świeci? Aha. Drugie wyjście z jaskini. Skrzynka. O Boże, nie! Uciekaj! Co to było? O, drogowskaz. Irde.
Nie będę tego tolerować.
Niczym cień.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Aha.
Hej, ludzie! Walka! Nie daj się! Pokaż mu!
Zwiadowca chyba lamu. I cykuń!
Daj się!
Dobra. Czy co jest? Jak ty żyjesz?
Hej, ludzie!
Więcej mnie nie bij, Mora. Mora ma złoto. Bardzo dobrze.
No, zabij go.
Hej, ludzie!
Czekaj, nie, ja wczytam zapis gry, bo to ja już sam nie wiem, co się tutaj dzieje. Nieważne. Tak, chciałbym. Dobrze. Co?
Hej, ludzie! Walka!
O, skubaniec. Czekaj, czekaj.
Zatrzymaj się, Mora.
Nie daj się!
To odbijasz strzał? To może mi pomóż.
Pokaż mu!
Jezu, jak te kury lecą. W lewo, prawo, góra, dół.
Hej, ludzie! Walka! Nie daj się!
Jeszcze cię dorwę, Mora. Jeszcze cię dorwę.
Nic tu nie ma, nie ma tu nic ciekawego.
No.
Jeszcze cię dorwę.
Jakby... Co?
Odłóż broń!
Nie próbuj żadnych sztuczek, przybyszu.
Odłóż broń!
Co tu robisz?
Jestem niewolnikiem orków.
To zabraknie nam niewolników.
Uwolnię cię.
Nonsens. Orkowie obedrą cię żywcem ze skóry.
Jezu, jak te kury lecą. Jeszcze raz. <laughs> Ma mapę. Mapę świata. Klan Młota. Na początku.
Nie próbuj żadnych sztuczek, przybyszu.
Muszę pracować. Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Zobaczymy.
Wypij. Golnij sobie. Miałeś mi sobie.
Z nikim tu nie...
Po pierwsze.
Nie próbuj.
Po drugie. Tak już wiem. A teraz.
Schowaj broń. Możesz przestać!
Wiedźmo.
Zatrzymaj się, Mora!
Poczekaj. Czekaj, mówię.
Zostaw mnie w spokoju.
Nie wiem, co zrobić, nie?
Co tu robisz, Mora? Nie powinnaś pracować na polach? Mam nadzieję, że masz już właściciela. Tak byłoby dla ciebie lepiej. W przeciwnym wypadku należysz teraz do mnie. Nie masz prawa niczego chcieć. Zaraz mi się dokładnie ze wszystkiego wytłumaczysz. Lepiej mi nie kłam.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No nie dość, że umie robić w ogóle. <laughs> Siedzieć w pozycji krzesła, znaczy stać, to jeszcze niego chyba szatan go opętał. Ome szatanu. <laughs> Co? Utknąłem. Mogę z wami pogadać?
Spadaj.
Tam jest jakaś wioska. Wilki. Wilki. Siemano.
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych.
Jens.
Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Udaję się do wioski.
Dobra, nieważne.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Coś, co mi dało? To mnie leczy. Dobra, pijemy. Dobra, ej, ty wilk. Chodź. No, chodź, no.
Czyżbym mógł biec mięso na ognisko? Jak se siadł. Jak se nabił, kurde. Niewolnik, niewolnik, Silas.
Uhu, nowa twarz. Jestem najemnikiem, nazywam się Silas.
Interesuje mnie...
Kolejnym biedakiem próbującym związać koniec z końcem. Mieście? O Cape Dun można powiedzieć wiele rzeczy, ale na pewno nie można go nazwać miastem.
Aha, myślałem, że poszedł gdzieś. Nieważne. Lecimy! O, waliło. Z tym jest ciężko. Znowu na przywitanie, nie? Proszę pod żebra. Lubiłem takie przywitania. Z nim też będę musiał walczyć? O, następny poziom, fajnie. Następnym razem to ci upierdolę psa. O, siema.
Nigdy cię nie widziałem. Czego tu szukasz?
Zgadnij. Dobra. A, no właśnie, ty jesteś alchemikiem. Może masz jakąś ciekawą rzecz na wierzchu.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Ty parszywy złodzieju!
Nie, to nie. Nie było tematu. Ja bardzo pana przepraszam za to, co się stało. Skoro tu nikogo nie ma. Już pewnie u połowy ludzi.
Cholera, co jest?
Jesteś tu nowy, prawda?
Nie.
Chcesz pracować dla orków?
Nauczysz mnie walki?
Nie jesteś na to gotowy.
Nie no, całe nie przewaliło, nie? To jest coś. Zaraz się znajdzie kupca, coś mu sprzedał. Co jest?
Alarm! Mamy intruza!
Kurde. Nie, to panowie, to tylko niewinny prank.
Nie ma tu nic więcej.
O Boże święty.
Jeszcze cię dorwę, Mora. Schowaj broń. Tchórzliwa moc. Mora. Ja. Alarm. Mamy intruza.
Poczekaj chwilę, biję twojego szefa, bo mi zabrał złoto. Weź się.
Krwawić.
O Boże święty, skąd ty masz broń palną? Stój, przepadnij, zły wojowniku czarnej magii. Dobra, walić to. Walić już ten odcinek. <laughs> Już gram ponad godzinę. A no. Nic nie osiągnąłem takiego. Pewnie jeszcze nie wiadomo, nie było słychać przez to, jak ta gra jest głośna. Więc fajnie. No.